Cześć kochani, witam Was w czytaniu bonusowym dla koziorożców i dla raków. Pamiętajcie, że czytanie to nie jest czytaniem polegającym na relacji pomiędzy koziorożcami i rakami, a są to po prostu dwa oddzielne czytania. Więc miejcie to na uwadze, nie zapominajcie o tym, bo to nie na tym rzecz polega po prostu. Jeżeli nie widzieliście swojego czytania miesięcznego, no to oczywiście zachęcam do obejrzenia tego czytania. No i oczywiście do tygodniówek, subskrypcji, lajków i tym podobnych. Tak jak zwykle, wiecie co macie robić. Kochani, zaczniemy dzisiaj od koziorożców, a później przejdziemy do raków, więc w opisie filmu znajdziecie po prostu czasówkę dla raków, więc możecie sobie po prostu kliknąć na ten niebieski czas i filmik Was automatycznie przeniesie, czy tam YouTube Was automatycznie przeniesie do filmiku po prostu dla raków, do tej części dla raków. No to co? Zaczynamy, nie? Dobrze. To tak, zaczynam od koziorożców i zobaczmy, co u Was. To czytanie jest zaprojektowane tak, że ma w gruncie rzeczy rezonować z czytaniem miesięcznym, ale jeżeli nie będzie to jakoś bardzo współgrało, to też nic się nie stanie, po prostu energie się zmieniły i na to nie mamy wpływu. Niemniej jakby intencja jest taka, żeby rozwiać pewne wątpliwości, żeby sprawdzić energię, więc zobaczmy, co u koziorożców od 15 do 30 kwietnia 2021. Zobaczmy, co u moich koziorożców, jakie informacje, jakie energie, co możemy powiedzieć moim koziorożcom. Mamy rodzinne strony, tak? Bardzo dużą taką potrzebę w ogóle skontaktowania się z kimś z rodziny. Możliwe, że ta osoba będzie chciała się z Wami skontaktować, bo energie mogą działać vice versa. No nie zdziwiłabym się, jakbyście byli po prostu stęsknieni czy to za mamą, czy za tatą, czy za kimś zwyczajnie bliskim, więc nie zapominajcie o tym kontakcie. Pamiętajcie też, że rodzina to jest, wiadomo, to są więzy krwi, ale jest też rodzina z wyboru, czyli przyjaciele, tacy bliscy znajomi, więc może to też o nich chodzić równie dobrze. Ja zawsze pamiętam, jeżeli chodzi o, jak mówię o tej rodzinie, bo ja wiem, że każdy ma różną sytuację rodzinną, ale no nie zapominajmy też właśnie o tych przyjaciołach z wyboru, o tej rodzinie z wyboru. No i po prostu miejmy z nimi kontakt, nie? Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda jako rozkład ogólny, więc zróbmy ogólnie, co u moich koziorożców w drugiej połowie kwietnia, czyli od 15 do 30. Niedługo też będę wrzucać czytania na maj, no bo to już się wielkimi krokami po prostu zbliżamy. No niemniej to jeszcze chwilunia i zresztą zanim wasze czytanie wrzucę, to może trochę minąć. Ósemka mieczy. No ja mam wrażenie, że albo wy może jesteście na kwarantannie, albo byliście na kwarantannie jakoś niedawno. No jesteście uwięzieni trochę. Zaraz zobaczymy, o co chodzi z tym uwięzieniem. Siódemka mieczy. Aha, może część z Was po prostu odeszła od kogoś.
I mamy umiarkowanie i asa różdżek. Kochani, ja myślę, że Wy po prostu byliście uwięzieni albo jeszcze jesteście uwięzieni, ale już się zbieracie, żeby odejść. Już się zbieracie, żeby po prostu od tej osoby czy od tej sytuacji odejść i mam wrażenie, że nie chcecie tego zrobić głośno, chcecie to wręcz zrobić bardzo, bardzo po cichu z tą siódemką mieczy. Że tak troszkę ukradkiem zrobić kilka kroków wstecz i jakby się oddalić bez żadnych tam niesnasek i nieprzyjemnych sytuacji. No bo ta sytuacja, w której jesteście akurat teraz, bardzo możliwe, że Was zmęczy. Bardzo możliwe, że właśnie Wy jakby uciekniecie od tej osoby w jakiś sposób albo od tej sytuacji, na przykład wrócicie do, tak jak mówiłam, do domu rodzinnego, bo mamy tutaj dom rodzinny. Ale ta ucieczka, to odejście od tej sytuacji, czy od tej osoby, nie mam tutaj powiedzianego, czy to sytuacja, czy osoba, no ale zapewne sytuacja wiążąca się z jakąś osobą, więc... Ale to wprowadzi w Was naprawdę dużo w końcu równowagi, wiecie? Bo mam wrażenie, że właśnie część z Was była bardzo taka niezrównoważona trochę, niezharmonizowana, nie czuliście się w swoim elemencie i no wszystko nie było takie jak trzeba. A ta decyzja, żeby po prostu zrobić dwa kroki wstecz, odejść od tej osoby czy od tej sytuacji, da Wam później trzy kroki w przód, bo mam tutaj umiarkowanie. Zobaczcie, że naprawdę zostaniecie wprowadzeni właśnie w taki stan. Bardzo możliwe, że też właśnie taką równowagę życiową odnajdziecie właśnie w tych rodzinnych stronach po prostu, gdzie będziecie się czuć lepiej. No i mamy asa różdżek, czyli rozpoczęcie czegoś nowego. Więc zobaczcie, kończycie stare i już wchodzicie w coś nowego. To myślę, że to oczywiście będzie miało jakieś tam rzuty na nowe, tak? No bo to się tak nie da totalnie odciąć, ale ja mam wrażenie, że Wy naprawdę będziecie potrafili to zrobić w większy sposób, tak? Bo tak jak powiedziałam, nie da się w 100%, ale na przykład na 70, czy na 80, czy 90 i będziecie w stanie po prostu zakończyć ten etap. A to jest bardzo dużo i zaraz tutaj mamy asa różdżek i on pokazuje Wam taki nowy, kreatywny, przyjemny start. Więc to, jak tylko się uspokoicie, jakby wyrównacie, złapiecie tą harmonię i taki spokój duchowy odnajdziecie, rozpoczniecie po prostu coś nowego. Czy to nowa relacja, czy to nowa praca, bo to mogą być też sytuacje związane z pracą, to jest tylko rozkład ogólny, więc ja widzę po prostu jakąś tam ogólną sytuację, a to, co się u Was dzieje prywatnie w życiu, to sami doskonale wiecie, nie? Pamiętajcie właśnie o tym, że to jest czytanie ogólne, tak? Czyli nie musi rezonować ze wszystkimi. Pamiętajcie. No ale coś nowego idzie w Waszą stronę, tylko no czas zakończyć coś starego, żeby zrobić miejsce, czy jakieś porządki po prostu ogarnąć. Zobaczymy, jak to wygląda w miłości u moich koziorożców w takim razie. Dobrze, zobaczmy, co w miłości u moich koziorożców w drugiej połowie kwietnia 2021, czyli od 15 do 30 kwietnia dla moich koziorożców. Mamy cesarza, możecie mieć do czynienia trochę z takim despotą, bym powiedziała. Bardzo możliwe, że z baranem, osobą zapatrzoną w interesy możliwe. I bardzo możliwe, że Wasza relacja w ogóle się zaczęła od takiej biznesowej relacji, bądź po prostu zawsze było tak, że praca była jakby na pierwszym miejscu, albo ego na pierwszym miejscu. Ale myślę, że praca, potem ego, albo na równi. No. No ale to jest osoba bardzo taka silna, jakby jeżeli chodzi o charakter i o takie podejście do świata. To nie jest osoba z takim otwartym umysłem, tylko właśnie tak patrząca bardzo jednotorowo i biorąca wszystko, bardzo dużo rzeczy w sposób taki bardzo dosłowny. Więc, no ale zobaczymy, jak to tam dalej się rozpocznie. Mamy pustelnika, energię panny. No ja myślę, że teraz powoli się od siebie, że tak powiem, odsuwacie. Poczekajcie, mam dwie karty. O. Tak, mamy króla pentakli i mamy dziewiątkę pentakli. Dobra. Ale jest dwójka mieczy, więc to jeszcze nie jest przesądzone tak na 100%, że to się całkowicie tutaj wyciszy. Możecie być na odległość od siebie. Część z Was myślę, że tęskni, ale część z Was docenia tą odległość, bardzo ten dystans. Myślę, że z tym Królem Pentakli tu troszkę jesteście w ogóle, właśnie dlatego czuję to takie niezdecydowanie, tak jak Wam powiedziałam tutaj z tą dwójką mieczy na spodzie, bo mimo tego, że ta osoba nie do końca Wam odpowiada, jeżeli chodzi o charakter, czyli charakterologicznie, to jednak daje Wam poczucie właśnie tej stabilności, tej stabilizacji. I mimo tego, że może tutaj nie ma po prostu fanfar i nie ma takiej dużej ilości chemii i uczucia, to część z Was jakby czekała na taką osobę, która wprowadzi jakąś tam stabilizację. No z tym, że ja nie czuję tu jakiegoś romantyzmu wielkiego. Czuję też z jego czy z jej strony, ze strony tej drugiej osoby też chęć ustabilizowania się, ale to jest właśnie chęć ustabilizowania się, nie chęć miłości czy zakochania się. Więc jestem taka trochę rozdarta, w którą stronę tutaj to miałoby pójść. No nie widzę tu jakiegoś dużego romantyzmu, więc jeżeli szukacie romantycznej miłości, no to chyba jeszcze nie to, albo będzie wymagało to po prostu czasu, no bo jest ta dziewiątka pentakli na sam koniec i ta karta po prostu mówi o zbiorze tego, coś, co się zasadziło, tylko że aby coś zebrać, trzeba właśnie to zasadzić, tak? Więc te ziarna, które, nie wiem, miłości, które jakby siebie nimi obdarzacie, dajmy na to, to one zakwitną może w końcu, tylko że no tutaj ja Wam nie daję stuprocentowej pewności, nie? Raczej to jest bardziej sfokusowane na pracę. Na pracy, na pracy, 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 pracy i na biznesie, i na robieniu pieniędzy. No ale ta osoba na pewno Wam chce Wam dać i myślę, że da Wam stabilizację i Wy czujecie się w ogóle stabilni, stabilne zaraz przy tej osobie. No, tak to widzę. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o właśnie o pracę, finanse i tym podobne. Sprawdźmy, co u moich koziorożców, jeżeli chodzi o pracę, finanse i tym podobne. Dobra, co u moich koziorożców? No, takie ciekawe, ciekawe tu się rzeczy dzieją. Ja bym się nie zdziwiła, jakbyście mieli, może część z Was może mieć jakąś sytuację trójkową w pracy. Nie wiem, czy pracujecie w takim akurat gronie, czy no jakiś, widzę tą trójkę mieczy i jakby trójka mieczy z tym zazwyczaj złamanym sercem gdzieś. Znaczy ja, jeżeli chodzi, jak rozmawiam o pracy, myślę, że to, że ktoś będzie miał złamane serce przez osobę, z którą pracuje, bardzo możliwe, że z nią pracuje, bo ja o tym wspomniałam, więc to jest coś takiego. No ale jakby szansa na to, że coś takiego jest, no to jest dość mała, tak? To nie jest tak popularne, że tak powiem. Chociaż może, ja się nie znam. Ja nie romansuję w pracy. <laughs> Ale myślę, że to też jest bardzo prawdopodobne, że tutaj coś takiego się mogło zadziać. Niemniej widzę, że no po prostu uważajcie trochę, dobra? No bo są trzy osoby i nawet jeżeli jak jest przyjaźń, nie wiem, czy macie takie doświadczenie, bardzo rzadko, kiedy przyjaźnie więcej niż dwóch osób funkcjonują na, że tak powiem, na równi. No bo zazwyczaj jak są trzy osoby, to te dwie mają lepszy kontakt, tamta ma z tamtą i to się tak, ale wszystkie ze sobą już nie do końca. Oczywiście ja mam takie znajomości, ale to są bardzo rzadkie znajomości i trzeba je naprawdę pielęgnować, ale zazwyczaj te trójkowe sytuacje są takie coś problematyczne i no niefajne. Niefajne i nie zawsze przyjemne po prostu. Ale niemniej, wy mam wrażenie, że jeżeli coś miałoby się dziać niefajnego, to to przeczujecie. Bo mamy i maga, czyli mag, tak jak Wam zawsze mówię, on ma wszystko. On ma wszystko, po prostu wszystkie jego, że tak powiem, kielichy są pełne, on ma różdżki, on ma pentakle, on ma miecze i on ma kielichy, tak? Więc jakby cały full package po prostu, wszystko, na fulla, jest wszystko. Więc Wy, mam wrażenie, że jesteście naprawdę w takim momencie no dość silnym w tej swojej pracy i jakby to, że te trzy miecze tutaj się zadzieją, to może Was tylko wkurzyć, ale myślę, że nie będzie jakoś bardzo źle działało po prostu, nie?
No i mamy siłę. I też ja tu widzę po prostu jakby pracę, ale raczej jakby każdy sobie trochę rzepkę skrobie, wiecie? Tak to poczułam. I możecie pracować sami, nikt Wam tego nie zabroni. Więc jeżeli macie na przykład wybór, czy wolicie pracować w teamie, czyli czy w zespole, czy na przykład wolicie pracować sami, no to ja bym na Waszym miejscu w tej chwili wybrała pracę samemu, bo do końca kooperacja, czy tam współpraca właśnie, nie do końca te vibesy jeszcze, nie do końca ta energia w tej chwili, bo jakby współpraca może być naprawdę owocna, ale tutaj nie wiem, czy te osoby są w ogóle po pierwsze zainteresowane, tak, a po drugie godne zaufania i godne waszego czasu po prostu. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda duchowo i zaraz przechodzimy do następnego znaku. Zobaczmy, co u koziorożców, jeżeli chodzi o ducha i samopoczucie, jak będą się czuły w drugiej połowie kwietnia 2021. Mamy siłę znowu. Jakby bardzo dobrze, lwią energię. Możecie mieć do czynienia z lwem, szczególnie, że pojawił się już dwa razy w tym czytaniu. Piątka mieczy. No ja myślę, że naprawdę coś będzie się działo, od czegoś będziecie odchodzili, ale ja nie czuję pracy. Nie do końca czuję tego partnera. No od jakiejś rzeczy, która Was bardzo limituje. Wprowadza po prostu Wam taką barierę i Wy po prostu musicie to zostawić. Ja nie wiem, co to jest. Możliwe, że to jest praca, możliwe, że to jest partner, ale to wygląda to nie najgorzej. Coś Was po prostu tak bardzo ogranicza w jakiś sposób, że no ja czuję to odejście i Wy myślę, że jesteście na to gotowi. No i jest królowa różdżek, no tak, no jakby z miłości do siebie, ja to chyba kiedyś pisałam przy którymś znaku, z miłości do siebie zostawiam Ciebie, czy tą sytuację, czy po prostu z takiego własnego szacunku. Ja mam wrażenie, że go macie naprawdę dużo w tej chwili, wykorzystajcie go i po prostu jak wiecie, o co mi chodzi, bo ja nie wiem, <laughs> to po prostu zostawcie to, bo to nic wam takiego, może nie przynosi to nie wiadomo jak dużo złego, ale na pewno nic dobrego, więc tak o, średnio, no. Dobrze, moje koziorożce, jak zwykle mi się dobrze Was czytało, ja to bardzo lubię czytać koziorożce. No naprawdę. Dziękuję Wam ślicznie, że zostaliście ze mną i przechodzimy do następnego znaku. I to będą moje raczki, więc cześć raczki, miło mi Was widzieć. Wasze czytanie miesięczne, tak jak Wam mówię, jak wiecie, bo już macie bonus, no to już jest na kanale. No i oczywiście czekajcie na czytanie też majowe, sprawdzajcie tygodniówki, jakby ja zachęcam i obserwujcie na Instagramie, bo jestem. W opisie poniżej macie wszystkie potrzebne informacje.
No i możecie sprawdzić czytanie półroczne, bo też istnieje. A jeszcze do czerwca jakby kawałek. No. Dobra, zobaczmy, co w drugiej połowie. Co w drugiej połowie kwietnia? Oczywiście to jest czytanie dodatkowe, tak? Więc miejcie to na uwadze. Ono ma na celu po prostu poszerzenie czytania miesięcznego, tak? I to nie jest relacja, wasza korelacja z koziorożcem, to jest wasze oddzielne czytanie. Po prostu stwierdziłam, że nagram 6 filmików, a nie 12, a jako czytania bonusowe. To jest cała filozofia tego. Dobra. Mamy myśliciela. Jak raczki zaczynają myśleć, to to są chyba jakieś po prostu porywy i w ogóle szaleństwa, nie? No bo u raczków to jak myślenie to jest tak emocjonalne, że ja to się boję, jakie będą jakby później efekty tego wszystkiego. O Jezu, czekajcie, muszę się trochę przesadzić. Ja to jestem bardzo ciekawa, jak te efekty wyjdą, bo wy jesteście bardzo emocjonalnym znakiem. I dodatkowo jeszcze jesteście właśnie znakiem wodnym, więc jak was porwie ta woda, to ten strumień, to polecicie po prostu, to polecicie. No, raczki są w trybie myśliciela. Zobaczmy, co to przyniesie. Co to nam przyniesie? Zaraz tutaj musimy zrobić, potasować sobie karty. Rozróbmy rozkład ogólny. Sprawdźmy sobie rozkład ogólny dla raczków na połowę kwietnia, czyli od 15 do 30 kwietnia 2021. Sprawdźmy, co u Was. Szóstka mieczy. O! Tylko Wy nie bądźcie tym wracaczem. Mam wrażenie, że to jest Wasza energia. Jeżeli nie, to czytacie to czytanie po prostu vice versa, tak? Raczki, co Wy robicie? <laughs> Jakby... No, ostatnio chyba strzelce mnie tak wkurzyły. No dobra. Niech Wam będzie. Dziewiątka różdżek, no Jezu, raczki. No ja mam wrażenie, jeżeli to nie jest Wasza energia, no to oczywiście możecie pominąć tą część czytania, bądź odebrać jako energię drugiej osoby, ale ja widzę powroty. Ja widzę powroty i tęsknotę, więc jeżeli to Wy nie wracacie, no to ktoś będzie do Was wracał, ale mam wrażenie, że to raczki by chciały bardzo się dobić do kogoś i bardzo by chciały wrócić, mimo tego, że doskonale wiedzą, że to jest dziesiątka różdżek, więc przyniesie tyle jakby emocji i tyle... No właśnie, no tyle emocji i tyle takich, no zawracania głowy i więcej z tego będzie szkody niż pożytku. No to raczki tam, no ale ja tak tęsknię, ja bym chciała, czy chciała do mojego, czy tam kochasia, kochanicy, czy do jakiejś osoby, którą po prostu, no nie mogę o niej zapomnieć i nie mogę wybić sobie jej z głowy. No okej, bardzo możliwe, że to jest waga, bo mamy tutaj sprawiedliwość, tak?
No mamy tą sprawiedliwość na samym końcu. No i jakby, no ja Wam powiem tak, że jak do tej osoby wrócicie, to myślę, że odzyskacie jakby jakąś sprawiedliwość, znaczy jak się do tej osoby odezwiecie, czyli myślę, że dowiecie się po prostu czegoś. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o, nie wiem, o takie naprawdę powroty, powroty, czyli przykładowo powrót do związku, w którym byliście, czy do relacji, w której byliście na przykład. Ale zaraz rozłożymy sobie na miłość, to może nam coś to rozjaśni. No niemniej, no myślę, że po prostu jeżeli się do tej osoby odezwiecie, okej, będzie bałagan i znowu będzie jakieś takie zawirowanie, ale czegoś się dowiecie i jakaś wiedza tutaj zostanie Wam przekazana. Tylko musicie się zastanowić, czy w ogóle chcecie wiedzieć. Bo czasami niewiedza jest kluczem. Więc naprawdę tutaj ja bym dwa razy sobie po prostu pomyślała, czy ja na pewno chcę się czegoś dowiedzieć, czy mogę sobie żyć bez tego i jakby będzie też okej. No więc zastanówcie się nad tym, szczególnie, że jesteście w tym nastroju tego myśliciela. No i zobaczcie po prostu, czy to jest warte. Czy to jest warte w ogóle czegokolwiek, waszej energii w ogóle, tak? No bo jakby od tego zaczynając. Od tego zaczynajmy. Dobra, lecimy z moją jedną z ulubionych talii, więc zobaczmy, co w miłości. Co w miłości u moich raczków. Nie mam siły dzisiaj Wam rozkładać kart, naprawdę. Co wy pierdzielacie, raczki? No to burę powinniście dostać. Powinniśmy się tak, wiecie, spotkać wszyscy grupowo. Ja po prostu mówię, jakie wy głupoty odchrzaniacie. No dobra. Lecimy dalej, bo to już karty mi wyskakują. Raczki. Ja bardzo lubię Was czytać, naprawdę, ale czasami to te emocje po prostu są tak przytłaczające u Was. Ojejku. No i ósemka pentakli na spodzie. Piękne zresztą. Te karty są naprawdę śliczne. Dobra, kochani, ale tak, patrząc od początku, mamy trójkę mieczy, potem mamy czwórkę pentakli i rycerza kielichów, ale w pozycji odwróconej. Kochani, ja rozumiem, że naprawdę na tej osobie Wam zależało i myślę, że swego czasu myśleliście, że to jest ten książę na białym rumaku, czy ta kobieta po prostu waszego życia. No ale nie jest. Musicie zmienić perspektywę, znaczy postarać się zmienić perspektywę. Ja wiem, że to jest ciężki proces, który po prostu wymaga bardzo wielu łez, bardzo dużo czasu w ogóle, ale naprawdę czas leczy rany i mimo tego, że to jest taka klisza, że hej, no to jest niestety prawdziwa klisza, bo nic Wam nie uleczy tych ran. No może czasami lampka wina też, ale to jakby ja tutaj nie namawiam do alkoholizacji, żeby nie było. No ale ktoś Wam naprawdę, jakby popatrzcie, albo to zaraz się wydarzy, bo na przykład wrócicie i znowu będzie złamane serce, albo to jest świeża energia, która też niedawno mogła się wydarzyć, tak? Bo jest złamane serce. Bardzo możliwe, że sytuacja trójkowa, czyli bardzo możliwe, że część z Was w ogóle zaplątała się w jakąś sytuację typu facet w związku, a ja na doczepę, albo kobieta w związku, ja na doczepę. Różne konfiguracje sytuacji trójkowych po prostu tutaj widzę. Nie zdziwiłabym się po prostu. I Wy się tego bardzo trzymacie, bo no patrząc na tą czwórkę pentakli, no kochani, ja widzę, że bardzo, bardzo trzymacie się tej przeszłości. I po prostu i to tak, że możliwe, że to jest, wiecie, tak jak powtarzałam od początku, to może być energia tej osoby, tak? Więc to jest, wszystko jest vice versa, bardzo możliwe, ale jak czujecie, że to jest wasze, to jest wasze. No ale ja tu widzę tak, że tak bardzo jakby myślę, że wmówiliście sobie w jakiś sposób, albo wierzyliście, albo dalej wierzycie, że ta osoba jest tą waszą drugą połówką, że nie możecie przestać o niej myśleć, nie możecie spać po nocach, nie możecie po prostu zapomnieć i nie możecie się wyleczyć. I naprawdę ja rozumiem, że jest Wam bardzo, bardzo ciężko w tej chwili, ale postarajcie się trochę, chociaż kawałek od tej osoby odejść, a następnego dnia jeszcze jeden krok w tył zrobić. I albo w przód. Ale żeby nie przywoływać tej osoby myślami. Ja myślę, że Wy się też obserwujecie w jakiś sposób, bo też tu mam takie tutaj przesłania, że niby nic o sobie nie wiemy i jakby staramy się nie sprawdzać siebie czy to na Facebookach, czy nie pytać znajomych o siebie nawzajem, czy w jakikolwiek sposób się tam, że tak powiem, nadzorować i zerkać, to i tak na przykład w pewnym momencie, nie wiem, czy to w nocy, no ja zobaczę, co u niej, ja zobaczę, co u niego. No, ja rozumiem, że jest ten brak, naprawdę. Ja byłam w takich sytuacjach, rozumiem wasz ból serca po prostu i tęsknotę za tą osobą. No i dopóki nie, no czy ja rozumiem, że chcecie wrócić, bo też wracałam i też były takie tutaj sytuacje, więc naprawdę z Wami się w tej chwili bardzo, bardzo łączę w bólu i w Waszych emocjach i w tym, że tęsknicie po prostu. No, na razie ten czas będzie potrzebny po prostu. Dla części z Was oczywiście, bo ja rozumiem, że to czytanie nie tyczy się do wszystkich po prostu, do wszystkich z osobna i tak dalej. No ale myślę, że część z Was po prostu może mieć takie chwile. Jakby macie moje wsparcie. Cokolwiek nie zrobicie. No. Dobra, sprawdźmy, co u Was w portfelu. O, zobaczmy, co u Was, jeżeli chodzi o strefę finansową, dobra? Strefę finansową, kariery, jak to u Was będzie wyglądało w drugiej połowie kwietnia. W drugiej połowie kwietnia dla moich raczków. Aha, to na razie spoko chyba. Możecie mieć do czynienia z baranem. Dobra, chyba za wcześnie pochwaliłam dzień. Zobaczmy, co dalej.
Znaczy nie, no myślę, że wiecie co, powiem Wam tak, z tego co ja tutaj widzę, to bardzo możliwe, że macie właśnie do czynienia z baranem, mamy tutaj tego cesarza. Mamy dziesiątkę mieczy, czyli ogólnie myślę, że będziecie tak zmęczeni tą karierą i tym, co robicie, że po prostu postanowicie albo zrobić coś nowego, albo sobie coś dodać, że tak powiem, i zacząć realizować jakąś pasję, a dodatkowo pracować w miejscu, które nie do końca Wam pasuje. Bardzo możliwe, że macie takiego szefa dość, bo możecie mieć do czynienia właśnie z baranem, takiego z duszą barana, czyli z duszą takiego, nie chciałam powiedzieć przedsiębiorcy, ale trochę takiego despoty, takiego no, przywódcy, takiego totalitarnego, nie? Że on jest najważniejszy, tak bardzo, bardzo dużo takiej energii skoncentrowanej na sobie. Więc możliwe, że to jest wasz właśnie szef albo osoba, która jest nad wami, dajmy na to, która koniecznie chce mieć władzę. To Was trochę dobija po prostu. To Was trochę dobija i jesteście tym zmęczeni. I ja się nie dziwię, bo szczególnie, że patrząc na strefę miłosną, na Wasze tam uczucia, to też nie jest jakoś różowo, więc jeszcze w pracy takie średnie, ale przyjdzie czas, że będzie naprawdę lepiej. Macie asa mieczy. To jest karta też bezpośredniej komunikacji. Bardzo możliwe, że część z Was po prostu wybuchnie, powie, że słuchaj, jesteś debilem albo cokolwiek. No jakby nie sugeruję Wam tego, nie róbcie takich rzeczy, bo to nieładnie. Ale bardzo, bardzo możliwe, że będzie jakiś wybuch szczerości i powiecie po prostu tej osobie, co o niej myślicie. I to nie będą raczej piękne rzeczy po prostu, może tak. No ale nowy początek dzięki temu. Nie chciałam powiedzieć, że zostaniecie wyrzuceni, ale jak będziecie mieć taki wybuch, to nie wiem. Możliwe. Nie no, śmieję się, no jakby jeżeli chcecie zatrzymać posadę, to może tam możecie się opanować, nie? Ale no widzę takie tutaj przebłyski, że tak powiem, bezpośredniej komunikacji. Ale no, tak jak Wam mówiłam, as mieczy symbolizuje nowy początek, no więc bardzo możliwe, że po prostu zaczniecie robić dodatkowo coś nowego, co będzie Was bardziej spełniało niż to, co robicie teraz. Może to będzie mniej dochodowe, niemniej bardziej satysfakcjonujące, więc no, ja bym w to szła, nie ten. Dobra, zobaczmy, jak będziecie się czuć w ogóle. Chociaż tutaj patrząc na te karty, to widzę, że na pewno jest fantastycznie. Ale zobaczcie, jakby to już jest dobrze, naprawdę. Mamy wisielca w pozycji odwróconej, nie? Czyli w sumie tak trochę stoi. No ale... No i ja uważam, że dalej po prostu to jest trochę zmienienie, zmiana perspektywy, wiecie? I powiedziałabym Wam, Że nawet w końcu dostrzeżenie rzeczy takimi, jakimi są. Jak nie jesteście w sytuacji trójkowej, to naprawdę będę zdziwiona, bo już dwie karty, tak, dwa razy trójka miecza, a potem trójka kielichów mi się pojawiła, więc bardzo możliwe, że tutaj trzy osoby są zaangażowane. Ale kochani, po prostu zejdźcie na ziemię. Ja bym powiedziała, zejdźcie na ziemię i ja bym się skomunikowała. Tak tutaj widzę po prostu, że jest komunikacja. Jeżeli na przykład ta osoba się do Was odezwie, albo Wy się nawet do niej odezwiecie, to jeżeli już macie się odzywać, to po prostu powiedzcie szczerze, co Was boli i w jaki sposób Was to boli i co ta osoba, jaką Wam pustkę w życiu zrobiła, albo jak przez nią się czujecie. Po prostu, żeby to było szczere, jeżeli już musicie się komunikować. Dobra? No to jest bardzo, bardzo ważne. I myślę, że wtedy się po prostu lepiej poczujecie, ale na razie to wszystko jest właśnie w strefie tej takiej umysłowej i zastanawiania się, czy powinienem, czy nie powinienem, czy powinnam, czy nie powinnam, tak, a nie inaczej postąpić. No i ja też bym powiedziała, że będziecie czuć się w pewnym momencie tacy no gotowi jednak do działania, że w którąś stronę się zdecydujecie iść i właśnie obrócicie tą kartę. Obrócicie, mam nadzieję, że w dobrą stronę, na swoją korzyść. Tak to widzę, moi drodzy. No. Mam nadzieję, że będzie Wam lepiej po prostu, raczki. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w następnych czytaniach, w tygodniówkach, w majówce. Może majowe będzie takie bardzo, bardzo optymistyczne i wszystko będzie się układało. Tego Wam życzę naprawdę serdecznie z całego serduszka. Buziaki, trzymajcie się. Do zobaczenia.